Jaki to był pomysł?
A to nie pamiętam. Kocham, jak nieświadomie ruszasz stopami siedząc, jak grzejesz pod kołdrą, jakie wydajesz dźwięki śpiąc, jak bezwładnie ustawiasz rękę w powietrzu. To tak brzmi?
No.
No.
<laughs> Ale to zawsze jest tak z nagraniem.
Wszystko super.
<laughs> Dałam już cię
Nie, z tymi lejkami to są. Kurwa, reszta powinęła.
Ale walnęło!
Karmił.
To ja myślałam, że karmiłem.
Ja, Adam,
Biorę ciebie, Julio, za żonę.
biorę ciebie, Julio, za żonę. Na pewno, na 100%. Nie pamiętam, po co ja tam nawet dzwoniłem, ale to do ciebie, nie? Się coś
Do
Ale ładna pogoda.
pytałem.
mnie chyba.
A.
Na pewno nie będzie padać. Nie będzie, no.
A, to Kuba mówił właśnie, na pewno nie zestarzeje się źle.
No.
Źle się zestarzało.
Uj, tam ta kostka. Co to ona powiedziała?
Ale ja wrócę zaraz.
A.
Kocham cię całym swoim sercem i nigdy nie przestanę, bo razem możemy wszystko. Twoja Jula już prawie żona. Zapomniałam, że robiliśmy przy tym pianino w ogóle.
Ja też, no. A, to było super.
Ale ta ręka się wyświetla.
A, tak, bo ściągałem tą folię. Nie wiem, czy zauważyłaś, że w ogóle nie ma.
Nie zwróciłam uwagi.
No. A, dobra. Się tak coś robisz. Kręcę.
<laughs>
Ciekawe, czy cała wioska się zleci.
No please. Myślę, że na pewno.
No, o, już dzieci jadą, widzisz?
Ale szalik z Warsy, klasa. Klasa czy opcja?
Ja pierdolę. Przepraszam.
Będzie w filmie.
Ale szef.
Się prawie wyjebałem.
Ale super.
Będziesz żoną, dzisiaj będziesz żoną.
Jej. Ale słodziaki trzy.
To już mogło być takie.
Po to, po to. O, ale to wiesz, oczywiście z tym, żeby nie obstrać.
Kto by przypuszczał, że wyjeżdżając na jakiś obóz do Bułgarii, jako zwykli gówniarze, znajdziemy kogoś, z kim chcemy spędzić całe życie.
Tutaj musiałem wpleść cytat z jednej z piosenki, nie byłbym sam, jakbym tego nie zrobił, więc jest to z Millennium Dawida Podsiadło. Oddałbym wszystko, by odbić się w oczach, twoich oczach. Przeczekam wieki, Millennium też po prostu cię kocham.
Jest!
<laughs> O, fajnie to wygląda.
Udało się!
Super. Mamy to. Uff, dobra. To tyle, dziękujemy wszystkim.
No dziękuję.
Ale widzę mimo wszystko szczęśliwy, uśmiechnięty, zadowolony.
Pewnie, że tak jest. Z czego?
A z czego?
No, taką tutaj poślubiłem.
Taką tutaj piękną, wspaniałą, kochaną, uroczą, inteligentną, cudowną żonę. No i chciałem właśnie, Julian, żebyś usłyszała to od Adama, a ja tylko jego słowa wypowiedziałem, bo mi wcześniej to napisał SMS-em.
Ja się ciężko nie uśmiecha ten lewy.
Właśnie spełniacie ich marzenia!
No. Nie schodzi w ogóle z twarzy, co?
No.
<laughs> To jeszcze miał szkła w tych okularach.
No. Tak, tak. O, to jest fajne.
No.
Jezu, ładnie. Fajnie, dużo osób się załapało.
No.
Podnosimy temperaturę tego miejsca!
Kto to po lewej? A to Paweł.
Paweł?
Dobra. <laughs> Tam ja patrzę. No pa!
O, ładnie No.
Król parkietu. A to było super.
A, bo to było po tym, jaka to melodia, co i Przemek to był jakby z drużyny, nie?
Tak, tak. Tak, tak. A już Kamil nie ma.
Ej, już szkieł nie ma.
Nie ma już szkieł, no.
Tak. Jednego czy dwóch?
Dwóch już nie ma.
Szanowni Państwo, na mikrofonie przed Wami wystąpił Przemek, wielkie, wielkie brawa. Dzisiejszy wieczór dla Was dokumentują
Mega.
Zajebiste.
fotografydwa, Julka i Kuba, nasi również.
No.
Wielkie, wielkie brawa.
Zaraz to wysyłamy, kurde, ale super.
Zajebiste. <laughs> Zajebista robota.
Dzięki.